W dzisiejszym filmie będę udawał pracownika Epica przez dwadzieścia cztery godziny w Fortnite, zaczynając od fejkowych cheatów, kończąc na niewydanych sekretnych skinach, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, więc koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem. A jeżeli ten materiał wam się spodoba, zostawcie tu łapeczkę do góry, a jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod, i naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. No i jeszcze zanim zaczniemy, to chciałbym was zaprosić na moją mapę w Fortnite, a najdokładniej Mamut Pistol One Shot. I ostatnio na mapie został oficjalnie aktywowany Exp, więc jeśli chcecie sobie dofarmić poziomy i ogólnie zdobyć jakieś dodatkowe nagrody z karnetu, to jak najbardziej na mapie możecie sobie pograć. No i wydaje mi się, że jest to też naprawdę spoko taka dodatkowa nagroda za granie, bo chociażby coś dostajecie właśnie za eliminację i tak dalej, i tak dalej. Także zapraszam was oczywiście na mapę, no i co, bawcie się na niej dobrze. A i chciałbym jeszcze tylko zaznaczyć, że nie jestem pracownikiem Epica, a ten materiał powstał tylko i wyłącznie w celach edukacyjnych. No i co? Epic po prostu nie banujcie, please. Halo, siema.
Siema, stary.
Słuchaj, mordo, ostatnio wydarzyła się rzecz, w którą nie uwierzysz, a najdokładniej dostałem pracę w Epic Games. Czaisz to?
Dobra, nie ma opcji, nie ma opcji.
Nie no stary, mogę ci pokazać na przykład parę funkcji, które dostałem od Epica jako taki pracownik na właśnie tej mapce, więc dawaj ready i ci pokażę.
No dobra, ale ja już mam ready tych kurwa. Dobra.
Dobra, ej yo, yo, ej yo.
No, no, no.
You ready, bro? You ready?
No, no. No, możemy zagrać już, mogę już z tą wygrać.
Dobra, dobra, no ale chłopie, zobaczysz funkcję od Epica, które dostałem, ale to tylko nie mów nikomu, dobra?
Dobra, dobra.
Nie pokazuj tego filmu Epicowi, dobra?
Dobra.
Dobra, dzięki.
Dobra, nie zamierzam pokazywać, no.
A to.
Dobra. Ty, co jest?
No, chłopie, to jest...
Ej, dobra, stary, wstałeś już? Ej, co to ma być?
<laughs> No chłopie, no mówię, to mocne, mocne, powiem ci tak.
Ej, stary, ale co ty, co ty masz aimbota?
To... No, takiego jakby, coś, coś w tym stylu.
Jak to? No idź! Nie, dobra, ty jesteś cheaterem, a nie pracownikiem. Stary, ty jesteś zwykłym cheaterem. Ty jesteś zwykłym cheaterem.
Jakim cheaterem? No przecież, ale ja cię, chłopcze, ja po prostu...
Nie, ja cię, ja cię zgłaszam, ja cię zgłaszam za podszywanie się pod pracownika i za cheatowanie.
No ale no to co, co ale no, co, jak mnie zgłosisz, to przecież nic mi nie zrobią, jestem od nich, <laughs> jesteśmy bracia.
No, a, no, no dobra, no dobra, no dobra, no. Ty mi właśnie grozisz? Ty mi grozisz właśnie, czy co?
<laughs> Nie, no człowieku, pato, dobra.
Stary, to nie jest normalne, co ty tutaj robisz. Nie, dobra. Nie, ja cię zgła- ja cię zgłaszam, ja cię zgłaszam.
Chodzę w to na... <laughs> No ale za co, za co?
Ja cię w tym momencie reportuję, ja cię reportuję.
No ale co, co ty gadasz do mnie? Dobra.
Mi pokazać, ale powiem ci, że mój, mój tata, mój tata pracuje w Epic.
Dobra, no możemy zmienić mapę, możemy zmienić mapę jak chcesz.
No dobra, to zmiany, zmieniamy mapę, stary, zmieniamy mapę.
Stary, ja, jak mnie nie przekonasz, jak mnie nie przekonasz do tego, że jesteś pracownikiem, to ja cię zgłaszam, bo tak nie będzie, no.
No dobra, no to chodź na inną mapę, to zmienimy tą, bo to...
Dobra, dobra.
Jesteś już tam, stary, na tym one
No, no ja czekam na ciebie na one v one i próbuję, próbuję cię nie zgłosić, nie?
Dobra, już, już, już idę, już idę, już idę. No bo...
Próbuję cię nie zgłosić.
No ale bo ja zmieniam stary skina, żebyś mi uwierzył, bo ty mi nie wierzysz.
No stary, mi moja nowa myszka właśnie leci na przycisk report, więc no.
Nah, bro, dobra, idę, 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 już biegnę.
Weź się postaraj lepiej.
Bo musiałem zmienić skinka szybciutko.
No, no.
Dobra, no już, już jestem, czekaj.
Mhm.
O, jestem, siema. Dobra. A mamy...
Co to jest?
Mamy bronię? A, tu nie ma broni. Okej. Nie do...
Co to ma być?
A, bo coś wziąłeś?
Co ty...
No skin, no... No skin.
Co to za skin jest? Skąd ty go masz?
No mówiłem, stary, że jestem pracownikiem, nie?
Dobra, nie ma opcji, skąd masz tego skina?
No, no, no od Epica, od kogo? No, przecież normalnie.
No od jakiego Epika? Skąd masz tego skina?
No, od Epic?
Gadaj co wiesz.
No, <laughs> od Epic, no, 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 no.
Ej, co? Gadaj co wiesz.
No, od Epic Games jest ten skin, a od czego?
No nie ma, nie masz go od Epika.
No jak to nie mam od Epic? No to od czego?
Nie masz go od Epika.
No, no ej, no zabijesz mnie zaraz, dobra, to...
Dobra, dobra, to nie jest, to nie jest możliwe, żebyś miał tego skina.
No jak to nie jest może... No to, to jakim cudem go mam, no, bro?
No to nie... To fizycznie nie jest wykonalne.
Nie no, to jest... No przecież gram nim, tak?
Dobra, dobra, poratuję cię jakimiś itemami.
Sta... Dobra, dobra, no.
Chodź.
Ale ja nie mam sto H P przez ciebie. <laughs> Jesteś...
No dobra, no przecież jesteś przecież jesteś wielkim pracownikiem Epika, tak? Na pewno sobie poradzisz, nie? Zostaw mnie z tym aimbotem swoim, no!
No jakim aimbotem, no? Dobra, no jest, no i człowieku.
Dobra, no ty masz aimbota, no ty masz aimbota.
Niszczę cię, niszczę cię.
Dobra, człowieku, człowieku. Nie wiem skąd masz tego skina, ale to nie jest normalne, żeby, żeby takie coś się działo w tej grze.
Idę do ciebie, bo ty mi nie dalej nie wierzysz, że ja pracuję w Epic.
No chodź, chodź.
Nie, dobra, idę, idę, idę.
No ja, jak mam ci wierzyć, jak jesteś zwykłym cheaterem?
No i pato. Fajny skin?
Dobra, co to ma być?
No, no skin od Epica. No pa, mogę z tym tańczyć normalnie, o.
Już... A od kiedy ty jesteś pracownikiem Epika?
No nie wiem, od tego od jakiegoś, nie wiem, dnia, coś takiego.
Ej, a mógłbyś mi doładować fałdolca?
A byłeś grzecznym chłopcem?
No.
No nie wiem, zobaczymy. Może jak, może jak wygrasz tego one v one, może coś tam.
No Jezu. No dobra, a jak mam wygrać sam, jak ty masz aimbota?
Jakiego aimbota? To jest funkcja od Epica, ale już jej nie używam, spokojnie.
A poza tym...
<laughs> Nie mam go, bro, what?
Mm, nawet... <laughs> Nawet pompy nie mam, no jak ja mam to wygrać?
Dobra, dobra, dzięki.
Nie no... No nie, nie wiem co ja mam powiedzieć, powiem ci, że trochę mnie w szok wprawiłeś.
Szok? Chodź do lobby, to ci pokażę coś jeszcze.
Mm, no dobra.
Kurczę, nie wiem, weźmy sobie... O, o, o. No, weźmy sobie na przykład skinka jakiegoś, którego hmm, mało chyba się widuje. O, na przykład coś takiego. Czaisz to, stary?
Co, co to za skin jest?
<laughs> No, stary, normalnie, to widzisz, co to jest?
Co ty to masz?
No, normalnie, człowieku, ja mogę, ja mogę każdego skina, jakiego chcesz założyć, człowieku. Co powiesz, to mogę mieć.
Nie no, co, co ty gadasz? A masz Godzillę już?
No czekaj, Godzilla normalnie, chłopie, Godzilla, o, no pato, jest Godzilla <laughs> normalnie. Chłopie, tak o. No człowieku, ja mogę tutaj wszystko mieć, nie? Pa, mam jakieś rzadkie emotki, wszystko.
Co ty dajesz? Ej, i co, serio dostałeś takie konto od Epica?
No stary, no oni się mnie pytali, czy chcę pracować i ja w sumie, no cóż, <laughs> chyba się w miarę zgodziłem i mi dali takie konto, czaisz to?
Nie gadaj. I masz dosłownie każdego skina tutaj?
No pato. No człowieku, czego, czego byś, czego byś nie chciał, to mam. O, na przykład jakiegoś takiego holograma. Człowieku.
Co to jest w ogóle?
<laughs> No, człowieku, no na tym koncie jest wszystko dosłownie. I, no czekaj, jeszcze weźmiemy coś takiego ciekawego.
No nie wiem, ale jak masz wszystkie skiny dosłownie? Wszystkie, wszystkie?
No mam nawet te takie deweloperskie, nie? Których nie ma w grze. O, na przykład...
Pokaż jakiegoś deweloperskiego.
Opa, to ja na przykład taki...
Co to?
<laughs> No to jest jakiś robocik z sezonu czwartego, człowieku. O, czekaj, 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 normalnie ci pokażę tak o, tylko tutaj muszę wpisać. Okej. No tutaj jest tego naprawdę dużo. Opa, to stary. Czaisz?
Co to za peleryna niewidka jest?
<laughs> No człowieku, to są takie skiny, albo jakieś takie emotki, <laughs> czaisz to? Widzisz co on robi? Człowieku.
Co to jest?
No po to, ja sobie mogę normalnie worma <laughs> robić na tym.
Co ty?
No kurde, człowieku. Co?
To jest niemożliwe.
<laughs> No stary, nie no, to jest wszystko. No ja mogę sobie... Czy jeszcze jest jakiś fajny deweloperski? Nie wiem, właśnie. No tu jest tego dużo, są jakieś takie na przykład, które już miały wyjść, ale niby nie wyszły. Mhm, co my tutaj mamy? Coś takiego, coś takiego. O, na przykład taki hologramik. Czaisz?
Dobra. <scoffs> Ej, dobra, to jest niemożliwe, co ty mi pokazujesz właśnie.
No nie, no jak to jest niemożliwe? No przecież człowieku normalnie się dogadaliśmy i, <laughs> i teraz tak o, mogę sobie ustawić co, co chcę. Dobra, czy jest jeszcze jakiś fajny? Nie wiem, czy jest jakiś fajny.
No tak pier...
<laughs> Nie no, stary, normalnie. Bez sensu. O, jest taki też duży V I P. <laughs> Czaisz to? Człowiek.
Co to jest? Ej, to jest ten gracz sto?
<laughs> To jest gracz cztery pięć sześć. <laughs> Wkręcam cię, to jest ten. Priv server, priv server.
Ja... Weź, ja się już nabrałem, no.
Fajne, chcę sobie nabyłem ostatnio. Musisz dać ocenkę.
No, dobra, no aktualnie to masz niezłe sobie, więc pozdro.
No pato. Ej, dobry skinek?
O, o kur...
<laughs> Jak oceniasz?
No teraz to mnie zaskoczyłeś.
Do... <laughs> No, no, dobry jest, nie? Fajny taki fioletowy skull, coś ten.
Też mam takiego pota. O.
<laughs> Ale...
A ja też mam takiego. <laughs> Czekaj.
<laughs> No widzę właśnie, podobny chyba.
No.
Damn! <laughs> Podobne kolorki. Dobra.
Mój jest O G. <laughs> A twój?
Dobra, czekaj. O, ten też jest O G w miarę. O.
<laughs> O kur... Ten to skąd?
<laughs> No tak, o, no, no kupiłem, nie w sklepie ostatnio.
No, bardzo fajny.
<laughs> No mi też się podoba, czekaj, ale...
E, skąd ta emotka? Skąd ta emotka? Zaznacz ją.
No ze sklepu. No z Fortnite Item Shop.
Damn.
No niezła.
Zazdro.
No czekaj, ale chłopcze, to są, to jest podstawa, to są jeszcze lepsze. O, pato. Ten jest niezły, nie?
O, tu jakiś skinek krypto. Fajny, fajny.
<laughs> No, pa, <laughs> o, nie, niezła emota. A ja se tańczę normalnie. Czy ja może pickaxe pokazać? O, może. <laughs> Jaka ocenka?
Dziesiątka, dziesiątka.
Pa, on jest mega rare.
O.
<laughs> No, on jest chyba mega rare. Ale nie wiem, to zależy.
Jacie, jacie.
<laughs> No, całkiem niezła ocenka skina. Dobra, czekaj, jest jakiś fajny, taki mega spongy.
Pokaż jakiegoś ekskluzywa.
Zam. O, chyba, chyba jest w posiadaniu. Dobra.
O kurna.
Pa, i, i normalnie jeszcze Minty Axe, czekaj, emoji. O, let's go!
Ej, ty jesteś chyba z- pomiędzy semi-pro a pro, co?
<laughs> Ja jestem gdzieś pomiędzy Epic Employee a <laughs> Epic Employee.
<laughs> A ten banner to też jakiś taki z beta testów chyba.
Człowieku. <laughs> O, z Minecrafcika, nie? Taki melonek.
A, dobra, czekaj, czekaj.
Człowieku.
A wejdziesz tym do gry?
<laughs> No chyba nie wejdę za bardzo.
Aha.
No nie mogę, ja...
Epic ci nie pozwala.
No ja mogę tylko pokazywać ludziom rzeczy z lobby. Epic mi zabrania.
Kur... To przyps.
No ale chociaż mogę sobie postać w lobby takim robocikiem na przykład. I sobie zatańczyć flosika. <laughs> Aha. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Ja oczywiście byłem Hexo, a część tego materiału już kiedyś była i jest to taka po części kompilacja. Natomiast tak czy siak mam nadzieję, że ten materiał wam się spodobał. Oczywiście subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Tak samo, jeżeli właśnie ten materiał ogólnie wam się spodobał, zostawcie tu łapeczkę do góry. No i przypominam, że całość powstała tylko i wyłącznie w celach edukacyjnych, a wy nigdy nie korzystajcie z żadnych prywatnych serwerów, ani właśnie z mapek na skiny. No, także całość jest w celach edukacyjnych i do zobaczenia i cześć!